Siemaneczko, z tej strony ja, czyli agis, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta, w którym sobie właśnie teraz e, pogramy. W sumie dlaczego ja mam tylko jeden piecyk, nie wiem, zrobimy sobie drugi. A, no i w sumie takie dosyć ważne rzeczy się stały, ponieważ ostatnio gadałem sobie z Awalkizem i przy okazji jeszcze wyniki konkursu, także jeżeli ciekawi was jedna z tych rzeczy, to możecie zostać tak samo na dłużej, a, bo zapowiada się ciekawie, co nie? No i właśnie zaczynając w sumie może troszeczkę od... E, Awalkiza, to chodzi o to po prostu, że on tam ma jakiś serwerek, co nie, i bardzo możliwe, że ja na tym serwerku sobie będę grał. Nie wiem, czy będę przenosił tą serię na ten serwer, tego jeszcze nie wiem, ponieważ lubię aspekt singleplayerowy w gierkach, także bardzo możliwe, że tu zostaniemy. Jednak bardzo możliwe, że na streamach przeniesiemy się na jakiś tam serwerek, gdzie będziemy sobie grali z innymi ludźmi. A może jak tam troszeczkę połaskoczę mu stópki, to pozwoli mi tam wpuścić swoich widzów, coś takiego. Wersja serwera trzy zero, nigdy nie wiadomo, prawda? No ale w każdym razie to już są takie plany troszeczkę na dłużej. Natomiast konkurs, prawda? Konkurs. Konkurs, no... W sumie troszeczkę taki nieogłoszony, co nie? Dla ludzi, którzy nie, nie są czy nie bywają na Discordzie, będzie to rzecz troszeczkę nawet niewiedziana, czy może niesłyszana, czy, czy coś innego, nie wiem jak to się mówi. A w każdym razie konkurs. Chodzi o to, że ostatnio a moja administracja na Discordzie zrobiła coś fajnego w stylu właśnie konkursu na fanarty, a, gdzie najlepszy fanart właśnie z, z tego konkursu, który został zrobiony przez widzów, no wiadomo raczej, no bo sam sobie chyba jeszcze fanartów nie robię, to no cóż, zostanie, zostanie wygrany, zostanie ogłoszony i proszę bardzo, według mnie najlepszy fanart, który został zrobiony, został zrobiony przez Beskitu. Teraz macie go tutaj na ekranie i jak widzicie, jest to powiedzmy taka reprezentacja takiego stream cave'a, co nie? W sumie na bardzo przyjemne, że tak powiem, otoczenie, w którym ja na pewno e, mógłbym sobie postreamować bardzo chętnie. Aż mnie to zainspirowało troszeczkę do tego, aby posprzątać sobie pokój, ale no... Ja, tak, ja taki porządny to jednak nie jestem, nie? No trochę, trochę siara, słuchajcie. Dobra, zrobimy sobie ogólnie rezerwę kilofów i pójdziemy kopać, ponieważ żeby wejść na serwer Awalkiza, potrzebujemy Nether Portal. I jakoś tak mnie ostatnio właśnie też złapało, że nie mamy w ogóle żadnego portalu do Netheru. I trzeba by było to naprawić. No i poza tym w końcu ogarnąć ten dom i w ogóle w końcu zacząć coś robić jakoś, bo e, mam wrażenie, że stoję w miejscu. A dlaczego stoimy w miejscu? No bo, no bo, no bo ja grać nie umiem w tą grę, no i ogólnie słabo jest, nie? Ta, ta. Nie no, muszę wam powiedzieć, e, ostatnio jestem troszeczkę zawalony pracą, jeżeli chodzi o Playline. Mam tam dosyć dużo do roboty. Poza tym przede wszystkim e, opierdalam się, będę z wami szczery, opierdalam się. Dlaczego? E, ponieważ gram sobie ostatnio w G T A pięć, tak. <laughs> Odna- odnalazłem się w tym na, na świeżo. E, w graniu w G T A pięć. Nie wiem, jakaś, no, teoretycznie niby stara gierka, czekajcie, to jest poziom dwudziesty piąty, okej.
I my teraz chcemy zejść jeszcze niżej. Natomiast tutaj jest jakaś jaskinia. W sumie, jeżeli mam być szczery, to nie chcę jakoś mi się chodzić po jaskiniach, wolałbym sobie tak po prostu pokopać. Chociaż tutaj mamy też jakieś zasoby i tak dalej, więc... No kurde, będę musiał, że tak powiem, z oczyma dookoła głowy tutaj kopać, bo jak przyjdzie ten creeper i mi pierdolnie, to polecę raczej. Aczkolwiek to nie jest hardcore, chyba. Mam szczerą nadzieję. Ponieważ jak grałem na hardkorze, to się nauczyłem, że taki creeper, jak was pierdolnie, to tylko raz. E, ta. I no to jest mniej optymalne, to sobie jeden pływa. I ogólnie czytam też wasze komentarze na temat tego, że w ogóle trzeba, no, e, trzeba co robić? Trzeba walić jakąś kurde siekierą zamiast mieczem, bo więcej damage'a i tak dalej. E, I bardzo, bardzo spoko tipy, co nie? Na pewno komuś się przydadzą. Jak ja bym był mądry, to nawet bym z nich skorzystał, ponieważ są naprawdę dobre, ale na szczęście jestem kurwa kretynem, więc będę grał sobie tak, żeby sobie dmuchać wiatr w oczy i żeby robić sobie wszystko pod górkę, a później mówić o tym, jak, jak życie jest złe i jak wszystko jest niedobre i w ogóle plany samobójcze. Znaczy co? Prze... <laughs> Nie no, przepraszam, no to kanał przecież rodzinny, no ale się zapomniałem. Kurde, balans. E, ta, ogólnie, no sprawa jest taka, czy w ogóle obsydian można zbierać kilofem, kilofem żelaznym. To jest, to jest nawet dobre pytanie. E, oczywiście, gdybym kiedykolwiek grał w tą grę na serio, prawdopodobnie wiedziałbym takie rzeczy, ponieważ to jest dosyć podstawowe. Coś mi się wydaje, że raczej można, nie, no nie powinno być problemu. Wiadomo, że będzie to jednak troszeczkę bolesno, bo, bolesno długie i nie będzie to najlepsze, najbardziej optymalne rozwiązanie, ale no kurwa, ja po prostu chcę troszkę obsydianu, ale zanim będę chciał obsydianu, to ciekawi mnie, co jest tutaj. Może jakieś diamenciki, coś tego? Szefunciu, diamenciki? Nie? Szefunciu. Oj, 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 tam troszeczkę żelaza. Ech, nie chce mi się tam iść w sumie. Jakoś tak na razie wolę po prostu ten obsydian, żebyśmy sobie zrobili, nie wiem po co, bo tak od razu do netheru to, że tak powiem, nie ma się co wybierać. Biorąc pod uwagę, że chyba nawet nie mam setu żadnego. Znaczy, no nie, żeby był potrzebny, no da, da się zrobić bez, prawda, ale... No nie wiem, wolałbym coś mieć. Kurwa, czy ja tego nie zbiorę tak poważnie? Czy, czy tu nie można skolekcjonować tej wody? Ja jebie, no to się wspinamy, nie? No, no to się wspinamy. Jak widać, profesjonalny gracz Minecrafta. Tak. Nie, ale ogólnie śmieszki, heheszki, co nie? Ostatnio sobie przeczytałem, że jakiś frajer grający w Fortnite to wygrał parę milionów, nie? Znaczy trzy miliony, więc tak... E, powiem wam, nie ma co się śmiać z takich e, śmiesznych gierek, bo, bo tak. Czekaj.
Dobra, to jest generator kurwa cobblestone'a. E, natomiast, aha, chyba, czekaj, lawa, lawa, lawa z wodą. To najpierw, to czekaj, tak mam się tam dostać. Jezus, to jest trudniejsze niż myślałem. Mamo! Ojej, oj, oj, oj. I teraz wszyscy z was pewnie się śmieją, co nie? Bo wy wiecie, jak to się robi, a ja nie wiem i chuj. Jeszcze stoją jakieś kurwa gangusy i się już gapią na mnie. E, no dobra, trzeba wymyślić to w takim razie jakoś. E, nie wiem jak. E, dobra, easy, easy clap, zrobimy coś teraz. Zrobimy coś, obiecuję wam. Dobra, skill, jedziemy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent skill, jak to kiedyś było? Kiedyś to było, teraz już nie ma. Oho, clipper. Cześć, clipper. Co tam, byczku? Ale ty jesteś, kurwa, dzbanem. Ty mądry jest w sumie, no bo nawet w lawę nie wejdzie, co nie? Takie dwieście I Q. Dobra. Lawa jest moja. Patrz. Hot stuff. Oj, oj, oj. To, to złe, złe, złe przypomnienia są. Bo kiedyś tak na mnie moja dziewczyna mówiła, kapa. Znaczy... No, czekaj. Czy ty będziesz chciał się ze mną bić? Prawdopodobnie, prawda? trzysta I Q, patrz na to. I co? O. <laughs> Czy tam powstanie obsydian? Chyba. Błagam. Kurwa, teraz poczekam sobie pół godziny, zanim to zniknie. I pominę też fakt, że totalnie sobie właśnie skasowałem tamtą wodę. Ja jebie. <laughs> trzysta I Q, nie? O co chodzi, kurwa. Przy tym to myślałem, dobra, będzie krótki odcinek, nie? Wejdę sobie na szybko do kopalni, pokopię se, będzie gitara, um, wyjdziemy i będzie spoko i w ogóle będziemy mieli wszystko, co trzeba i to najwyraźniej nie jest, kurwa, obsydian. Okej. Okej, no ale no myślałem, będzie łatwo, myślałem, myślałem, będzie szybki zysk, ty kurwiu głupi. Um, pusią. E, dobra, trochę mam mało H P. Nie no nie, kurwa, wie, wiesz co, ja wracam do domu, chuj ci w dupę, stary. Czekaj, um, aha, żeby do domu wrócić, to też, e, to też tak trochę nie mam jak, bo pomyślałem. Dobra, no to w takim razie wiemy, że muszę się jakoś bardziej przygotować, aczkolwiek niekoniecznie, może, może już tak na dobrą sprawę misja wypełniona, dlatego, że mam lawę, co nie? Jak mam lawę, to może mam coś więcej, nie wiem co mam, ale może coś mam. Eee, znajdź mi wejście do domu, synek. Dobra, tam jest jakiś szkieletor. Nie będę się kurwa mać, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, ja sobie idę, elo, na razie. A!
Okej. Fajnie. E, zróbmy to jeszcze raz. <laughs> Kurwa mać. <laughs> No nie. Dobra, no. Słuchajcie, ja, ja ogólnie umieram tak dla, na żarty, co nie? Bo ja wiem, że wy lubicie się śmiać. I to było tak specjalnie dla żartu, żebyście się trochę pośmiali, nie? E, Okej. O, patrz. E? Czekaj, czy tam coś jeszcze zostało? Nie wiem. Ty, ale przynajmniej znalazłem drogę do wyjścia. Ja to jednak dobry jestem, co? Kurwa. dwieście I Q, dobra. Nie no, to wszystko było zamierzone ogólnie. Ja to specjalnie zrobiłem, żebyście się pośmiali, żeby było hehe, hi, hi, co nie, no bo tak, e, no wiem, więcej akcji, nie? Bo to ogólnie film akcji jest, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, nie? To nie jest filmik na YouTubie, to jest film akcji, gościu. Film akcji, dobra. Teraz musimy spróbować zrobić obsydian. Ja zaraz kurwa się dam, jak się robi ten jebany obsydian, zaraz pójdę zrobić kurwa jebany obsydian i będzie kurwa zrobiony. No, mm, mam nadzieję. W pierwszej kolejności rzucimy sobie coś do piecyka, cyk, proszę bardzo. Dobra, i patrz. I teraz ja, ja ogólnie wiem, jak to się robi, nie? Patrz, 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 patrz. Nie? Kurwa, ma... Jak to się robi? Ty, ale o co? Jak to się robi? Ty, o co chodzi? Moment, kurde, mama mia, ty weź. Nie wiem, może muszę... Czekaj. Spokojnie, kurwa. Spokojniutko. Jak to się mówi? Tranquilo. I będzie wszystko gitarka. Dobra. Czyk! Czyk! Akcja! Nie, ja pierdolę. Ej, to jest trudniejsze niż myślałem. A! Ej, no pierdolę to, bez kitu. A! Zrobiłem obsydian, tada! Wszystko zamierzone. Ja pierdolę, tylko teraz nie mam lawy. <laughs> O kurwa mać, błagam. Czy to musi być takie trudne, nie? Czy, czy to naprawdę musi być takie trudne? Nie no, przysięgam, przysięgam, jak e, zanim skończymy ten odcinek, to będę miał w swojej rączce szesnaście obsydianu, bo mniej więcej chyba tyle trzeba na portal. E, coś tak czuję, że chyba tego nie zbiorę żelaznym kilofem, prawda? Kurwa, no nie wygląda to, jakbym to zbierał to żelaznym kilofem, nie? E? A może jednak? Może jednak nie.
Nie no, to zdecydowanie nie wygląda, jak ja bym to zbierał. Ja tego nie zbieram, prawda? Oczywiście, że nie. Kurwa ma... Przepraszam. Kulturka, kulturka, full focus. E, dobra, to zanim będzie full focus, to musimy kogoś zabić, słuchaj. Ty, ziombel, pójdziesz na odstrzał, bo potrzebuję troszkę jedzonka. No wiesz, o co chodzi, nie? Wyskakuj ze skóry, byczku. Byczku. O, dziękuję bardzo. E, co nam na to? Elo, wypierdalaj. E, siemaneczko. Łop. Fajowo. E, mięsko jest. Dobra. Spoko, nie? I teraz, jako że już wiem, jako że już mam trzysta I Q, wiem, zaskakujące naprawdę, nie? Ale jako że już mam trzysta I Q, a mam, mam dużo I Q, czy, czy chcecie wierzyć, czy nie, to zrobię sobie, uwaga, jeszcze dodatkowe wiaderka i dodatkowo zrobię sobie jakiś secik nawet, albo początek seciku. Na, na secik to to chyba, a nie no, chyba wystarczy. Jeszcze czapeczkę. Ech. Jezu, to są jakieś gejowe dźwięki. Nieważne, ale w każdym razie, proszę bardzo. I teraz, komradzi, ok? Pójdziemy na dół. Weźmiemy sobie to, co nasze i wrócimy. Ci zaraz napierdolę, to przestaniesz tak miauczyć. Ty, przypomniało mi się, bo chyba Miauczyk to był ten. Pazura z filmu Nic Śmiesznego, nie? Miauczyk. Miauczyk, wypierdalaj. <laughs> Oj, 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 oj. Siema, byczku, co tam? Jak tam życie leci, co tam u żonki? A chuj ci w dupę. Widzisz, nic mi nie robisz, bo mam seta teraz. Seta mam, kurwa, zrobiłem se seta, to se mam. No i tu nic nie ma, okej. No dobra, no ale teraz mamy zrobić... Czekaj, kurwa, co to jest? Halo, co to jakieś zebranie? Co to jest, kurwa? Widzowie i samo, o nie, to cała horda. Ty, ale oni naprawdę mają jakieś dwieście I Q, bo teraz atakują hordami, co nie? Kiedyś to tak nie było, a teraz to tak jakby się, wiesz, zgrupowali no i wyruszyli do ataku. Dobra, to postawię to tutaj na wszelki wypadek, żeby mi się kurwa nie multiplikowało, tam gdzie się nie ma multiplikować, ale teraz zadanie numer jeden. Ja pójdę zrobić ten jebany obsydian i wykopię go jakimś kilofem, pomimo tego, że nie mam diamentów. Jak chcę, to nie wiem, mam szczerą nadzieję, że jak wezmę sobie złoty kilof, to wystarczy. Prawdopodobnie nie wystarczy, ale nadzieję można mieć, słuchajcie, nadzieję można mieć. I to naprawdę nie jest nic złego. Oj, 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 oj. Ty wiesz co? Ja ogólnie... Kurwa. Ty wiesz co? Słuchaj, byczku. Zrobimy to tak, jako że nie chce mi się wychodzić, bo jestem... W sumie mam łóżko, ale jazda. Właśnie. Mam łóżko. Ostatnio oglądałem jakiś filmik ogólnie o Minecrafcie, o tym tam była dyskusja na temat tego, że ogólnie cała gra się zjebała, bo dodali łóżko. No i w sumie tak na dobrą sprawę wspieram to, ponieważ gdyby nie to, że było łóżko, to bym wykopał sobie tutaj dziurę i bym miał ogólnie takie miejsce w moim, że tak powiem, domku, w którym mógłbym sobie produkować e, obsydian, prawda? Natomiast jako że takiego miejsca nie potrzebuję, bo mam łóżko i mogę mieć wyjebane na to, czy jest noc, czy nie, bo pójdę się przespać, to nie muszę się bać. Nie muszę się niczym przejmować, po prostu wyjebane, dobra. Patrz teraz, jak będzie obsydian zrobiony, to będzie zrobiony tylko kurwa raz w życiu, nie? <clears throat> Kurwa jego mać, no nie. No kurwa, no nie. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Przepraszam? Co kurwa? Nie, to, to jest jakieś wypizgane, ja przysięgam, to jest kurwa... To jest wypizgane. O Jezus Maryja. Nie, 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 to, to jest, to jest w chuja zrobione, no. <laughs> Ej, co tu się dzieje, nie? Ktoś mnie, ktoś mnie chyba w chujca chce robić, ale dobra, zobaczymy, czy mój plan ze złotem zadziała. Prawdopodobnie nie. I prawdopodobnie będziecie się ze mnie śmiali w komentarzach. Natomiast ja wtedy tak dla was kurwa dabnę, rozumiecie? Tak wezmę i tak kurwa dabnę na hejterów, że się przewrócą. No dobra, to też jakoś nie wygląda specjalnie przekonująco, ale nadzieję można mieć, słuchajcie, nadzieję można mieć. Eee, w sumie nie, nie wiem, czy skończymy ten odcinek mając szesnaście kurwa cobblestone'ów w łapce, ale może jest nadzieja na chociaż jeden. No i cały plan też w pizdu, fajnie, fajowo. <laughs> Ja pierdolę. No kurwa, wyobraź to sobie, że zaczynasz odcinek e, z zamiarem zebrania obsydianu, nie cobblestone'a, obsydianu. I wyobraź sobie, że po zużyciu mniej więcej siedemnastu minut swojego oraz widzów czasu nie masz w swojej rączce ani jednej sztuki jebanego obsydianu, ale no przynajmniej teraz wiemy, co robić, znaczy może musimy się udać do jebanej kopalni, musimy wyciągnąć stamtąd tyle diamentów, ile się da. I wtedy będziemy mieli obsydian, a jak będziemy mieli obsydian, to będziemy mieli portal, jak będziemy mieli portal, to możemy się przeteleportować do magicznej krainy Awalkiza i zobaczyć, co tam mają. W każdym razie, słuchajcie no. E, ja służę sowieckiej U- Unii? Ro- Rosja? Okej, fajnie, fajowo. E, I pożegnam się z wami na dzisiaj niestety. E, byłem z wami ja, czyli nieudacznik Agis. Dziękuję wam za oglądanie, za uwagę i zobaczymy się, mam nadzieję, w następnym. Jeżeli nie klikniesz w następny film, to powybijam ci zęby i cześć!
Yes.